Ja...
A najgorszy moment?
Co?
A najgorszy moment?
Najgorszy moment to całe moje dzieciństwo.
No.
Ja podobnie mam.
Tak.
No.
No.
Chociaż w sumie jak tak bardzo sięgnąć, to też miałem zjebane dzieciństwo.
Mhm.
No.
Ale no.
Ogólnie jak porozmawiasz z kimś tak trochę głębiej, to niestety ale bardzo dużo osób to wspomina.
Ogólnie ja mam, ogólnie ja mam takie wrażenie i właśnie dla- dlatego ja też się ciebie pytam, e, czy ty masz zamiar e, skończyć z różnymi używkami, bo z tego, co ja widzę, to u nas w Polsce bardzo dużo e, związków, rodzin, e, przyjaźni i tak dalej rozpada się przez e, właśnie używki.
Mhm.
I że to po prostu niszczy relacje.
To prawda, nie jeszcze bardzo. No sam miałem zniszczoną relację dwa razy przez, przez to właśnie.
No.
Yy, ale no jak raz na jakiś czas to p***ny gips i się na... chyba nikomu krzywdy tym nie zrobi.
No tak, tylko czy to ra- raz na jakiś czas to jest e, dwa razy w tygodniu, czy to jest ra- raz na...
Nie, raz na jakiś czas, na przykład yy, raz na miesiąc, nie? To jest mój taki, że limit.
Okej.
Zdążysz się zregenerować następnego razu, jak...
Nie, ja zawsze mam tak, że jak w sobotę idę na imprezę, to tak do środy muszę się regenerować, żebym był normalnym człowiekiem, bo tak to
A ja